Można powiedzieć, że to jest połączone, ponieważ ja pracując w obszarze terapeutycznym jestem wierny z wartościom, które wyznaję, tak? Czyli nie, nie odchodzę od tego, kim jestem i w co wierzę. Czyli jak to się mówi, nie odwieszam habitu na kołek, jak wchodzę do gabinetu, tak? Przynajmniej tak wewnętrznie. Dlatego na pewno jest to jakaś zbieżność w tym. Tak jak, no właśnie, my tutaj od już wielu lat prowadzimy, mamy jakąś poradnię, teraz to się już tak bardziej zintensyfikowało, mamy też ludzi, z którymi współpracujemy. To rzeczywiście ja prowadzę właśnie psychoterapię w tym domu, też w gabinecie i myślę sobie, że zawsze, zawsze jakoś patrzę na to, że oczywiście Bóg jest tym, który uzdrawia. Pan Bóg jest tym, który nas dotyka, który uzdrawia, ale czasami rzeczywiście zaprasza nas na różnych drogach do tego uzdrowienia. Czasami chce, żebyśmy poznali trochę prawdy o samych sobie, żebyśmy odkryli, odgrzebali trochę, żebyśmy skonfrontowali się z różnymi takimi rzeczami, z którymi nie mieliśmy jeszcze okazji jakby skonfrontować się w swoim życiu, tak? Czyli ja nie odróżniam tego, że to jest jakby coś zupełnie osobnego. A nie jest tak, że kiedy przychodzi pacjent, to mówię, dobrze, to teraz o Panu Bogu nie będziemy mówić, tylko będziemy mówić o, o psychologii czy psychoterapii, tak? Czy o, o Pana uczuciach i emocjach. Nie. Bo jeżeli jest to dla niego ważna sfera i są to dla niego ważne wartości, to jak najbardziej umocnienie tej sfery myślę, że pomaga też w jakimś uzdrowieniu czy w polepszeniu komfortu życia pacjenta, człowieka, który przychodzi. Wiele osób trafia do nas poprzez to, że uczestniczą gdzieś w Polsce w warsztatach, które prowadzę, albo mają okazję gdzieś słyszeć mnie na rekolekcjach, bądź to przez stronę internetową. Więc są to osoby, które przyjeżdżają z, tutaj z okolicznych jakichś miejscowości, ale też które, które gdzieś tam dalej przyjeżdżają z dalszych stron, albo też pracujemy właśnie za pomocą <laughs> internetu na przykład ze sobą, nie? Więc jest to taka bardzo różne, różne formy, też taką formą pantoflową, pocztą pantoflową, tak, że ktoś sobie wie, aha, tam jest Tam można uzyskać pomoc na przykład i, i wtedy do mnie ktoś przychodzi też. Tutaj okoliczni księża, duszpasterze też, oni wiedzą, że tutaj jest taki ośrodek, że tutaj jest taka możliwość. Kiedy ktoś przychodzi, się zgłasza do nich, to czasami właśnie kierują tutaj do nas i wtedy, jeżeli możemy pomóc, to pomagamy, jeżeli nie, no to my również gdzieś tam dalej wysyłamy do, do jakichś placówek, z którymi też współpracujemy, bądź mamy z nimi kontakt jakiś, nie? Przede wszystkim w jakimś moim takim obszarze zainteresowania są problemy małżeńskie, czyli prowadzę psychoterapię małżeńską, dlatego też sporo par się zgłasza, więc te problemy małżeńskie jakieś są chyba tym, co jakoś leży w moim takim obszarze zainteresowań, ale też takie problemy życia codziennego, czyli jakieś emocje, z którymi nie potrafimy sobie poradzić, czy stany depresyjne, stany nerwicowe, wszelkie jakieś takie problemy życia psychicznego. To jest to, z czym rzeczywiście ludzie tutaj przychodzą i mogą się zgłosić do nas i prawdopodobnie, jeżeli my nie, nie jesteśmy w stanie im udzielić pomocy, to mamy też, tak jak powiedziałem, takie miejsca, w które możemy ich przekierować i jakoś zaprosić.